Cześć mój ukochany bracie, moja ukochana siostro. Niech pokój Pana będzie z Tobą w tym wyjątkowym dniu. Dziś chcę, abyś otworzył swoje serce i się przygotował, bo Bóg zadziała w sposób niespodziewany w Twoim życiu. Tak, bądź przygotowany, aby być świadkiem potężnej ręki Boga działającej we wszystkich dziedzinach Twojego życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że największe błogosławieństwa często przychodzą, gdy się ich najmniej spodziewamy? Bóg jest Bogiem niespodzianek. Nie rezygnuje z ciebie, a ja chcę, abyś wiedział, że twoja historia się tutaj nie kończy. Nadszedł czas odbudowy, nadszedł czas na nowy początek. I jestem tutaj, aby ogłosić, że twoje życie zostanie przemienione od dzisiaj. Proszę cię, abyś w tym momencie zamknął oczy i pomodlił się ze mną. Boże, w imieniu Jezusa wołam o Twoją interwencję w życiu każdej osoby, która ogląda ten film. Niech łańcuchy, które trzymają ich marzenia, będą złamane, niech drzwi, które były zamknięte, otworzą się, a nadzieja niech odżyje w ich sercach. Panie, wierzymy, że możesz uczynić niemożliwe, a dzisiaj jest dniem, w którym wszystko może się zmienić. Pamiętaj, drogi, że wiara jest kluczem, który otwiera drzwi Twojej zwycięstwa. Nie ma znaczenia, jak wielkie wyzwanie stawiasz czoła. Nasz Bóg jest większy. Przygotuj się, bo niespodzianka jest w drodze. Twój cud może przyjść dzisiaj, a ty musisz być gotowy, aby go przyjąć z wdzięcznością i chwałą. Więc trzymaj się mocno wiary i nie pozwól, aby cokolwiek zachwiało twoją pewnością w Panu. To, co jest twoje, nikt nie może ci odebrać. Dziś jest twój dzień i chcę, abyś to ogłosił. Jestem przygotowany na działanie Boga w moim życiu. Niech Bóg cię błogosławi i strzeże zawsze. Boże, w tym momencie stajemy przed Tobą z otwartymi sercami, gotowi do wstawiennictwa. Patrzymy wokół siebie i widzimy ból, walkę i potrzebę tylu. Prosimy, abyś interweniował w życiu tych, którzy cierpią, którzy stają w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania, szuka pocieszenia w burzach życia.
Błogosław, Panie, każdą osobę, która woła o pomoc, która
Niech Twoja potężna ręka sięgnie do chorych, bezdomnych, tych, którzy czują się samotni. Niech Twoje światło oświetli ich drogę, przynosząc nadzieję i odnowienie. Dziękujemy, Panie, za każde błogosławieństwo, które nam codziennie dajesz. Uznajemy, że nawet w małych rzeczach Twoja dobroć się objawia. Dziękujemy za życie, zdrowie, za możliwości, które nam dajesz.
dajesz.
Dziękujemy za przyjaciół, rodzinę, za tych, którzy nas otaczają. Pomóż nam mieć wdzięczne serce, aby dostrzegać Twoją rękę we wszystkim wokół nas. Niech zawsze pamiętamy o Twoich obietnicach i Twojej wierności, nawet w trudnych chwilach. Wywyższamy Twoje imię, Boże potężny.
Jesteś godny wszelkiej chwały i uwielbienia. Twoja majestatyczność jest nieporównywalna, a Twoje dzieła są wspaniałe. Niech w każdym oddechu możemy ogłaszać wielkość Twojej miłości.
Chwalimy i Twojej łaski,
Cię, że jesteś Bogiem, który o nas dba, który nas chroni i prowadzi. Niech nasza adoracja wznosi się do Ciebie jak słodki zapach, a my zawsze rozpoznawajmy Twoją obecność w naszym życiu. Teraz, Panie, przynosimy Ci nasze prośby. Każdy z nas ma pragnienia i pragnienia, które spoczywają w naszych sercach. Prosimy z pokorą, abyś zaspokoił nasze potrzeby. Wiemy, że Twoje zaopatrzenie jest doskonałe i że niczego nam nie zabraknie. Pomóż nam zrzucić na Ciebie nasze troski, ponieważ wiemy, że dbasz o nas.
ponieważ ufamy Tobie.
Niech w każdej prośbie, którą przedstawiamy, czujemy Twoją pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Panie, wstawiamy się również za tymi, którzy są daleko od Ciebie. Niech Twój Duch Święty ich dosięgnie i przekona o Twojej miłości. Niech każde stwardniałe serce zostanie dotknięte i przemienione, przywracając ich na Twoją drogę. Wołamy o zbawienie członków rodziny, przyjaciół i znajomych.
Niech dziś, którzy jeszcze Cię nie znają.
Dzisiaj będzie dniem niespodziewanych cudów, w którym życie zostanie przemienione przez Twoją łaskę. Dziękujemy, Ojcze, że nas słyszysz i za Twoją gotowość do wysłuchania. Niech zawsze będziemy wdzięczni, nawet w trudnych sytuacjach. Dziękujemy za lekcje, które zostały nam przekazane i za możliwości wzrostu, które nam dajesz. Niech każdy dzień będzie nową okazją, aby dostrzegać Twoją dobroć i Twoją wierność. Niech będziemy narzędziami wdzięczności, niosąc nadzieję i radość tym, którzy nas otaczają. Chwalimy Cię, Panie, za Twoją wielkość, która objawia się w całym stworzeniu. Chwalimy Cię za cuda, które czynisz w naszym życiu i w życiu ludzi wokół nas. Niech nasze usta nigdy nie przestają ogłaszać, jak wielki jesteś. Niech w każdej modlitwie, w każdej pieśni będziemy wysławiać Twoje imię i uznawać Twoją suwerenność we wszystkich rzeczach. W Twojej obecności przynosimy nasze prośby, pewni, że jesteś uważny na każde wołanie. Niech nasze potrzeby będą przedstawione Tobie z wiarą, wiedząc, że jesteś dostarczycielem wszystkich rzeczy. W każdej skomplikowanej sytuacji niech pamiętamy, że Twoja odpowiedź może przyjść w niespodziewany sposób, przynosząc rozwiązania, których nawet nie wyobrażaliśmy sobie. Pomóż nam czekać z zaufaniem, wiedząc, że Twój czas jest doskonały. Boże, niech dzisiaj będzie dniem działania, dniem, w którym Twoje dzieci będą mogły zobaczyć Twoją mocną i niespodziewaną rękę działającą. Niech będziemy gotowi przyjąć błogosławieństwa, które mają nadejść. Niech nasze serca będą otwarte, by dostrzegać możliwości, które nam dajesz. Niech w każdym kroku, który stawiamy, czujemy Twoje prowadzenie i Twoją miłość prowadzącą nas. Niech więc, patrząc w przyszłość, będziemy pewni, że Twoja wola spełni się w naszym życiu.
Niech nawet w obliczu niepewności
Będziemy odpoczywać w pewności, że Ty masz kontrolę.
Niech w każdej modlitwie, którą dzisiaj złożymy, czujemy Twoją obecność i Twoją pokój, wiedząc, że jesteś Bogiem, który działa w niespodziewany sposób. Niech nasze wołanie dotrze do Ciebie jako miła ofiara. Niech zawsze pamiętamy, że nawet w trudnych chwilach i wyzwaniach jesteśmy otoczeni Twoją łaską i miłosierdziem. Niech dzisiaj, jutro i zawsze żyjemy w wdzięczności, uwielbieniu, modlitwie za wszystkich, którzy w tym dniu zmagają się z trudnościami.
Panie Boże, przed Tobą stajemy w modlitwie i zaufaniu do Ciebie.
Niech Twoja potężna ręka spocznie na każdym z nich, przynosząc ulgę i nadzieję. Panie, tych, którzy są chorzy, otocz swoją uzdrawiającą obecnością, przywracając zdrowie i radość. Dla tych, którzy są zniechęceni, niech Twoje światło świeci w ich sercach, przynosząc otuchę i siłę. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, napełni umysły i dusze każdego z nich, przynosząc pocieszenie wśród ucisków. Dziękujemy, Ojcze, za każde błogosławieństwo, które wlałeś w nasze życie. Dziękujemy za małe rzeczy, które często zapominamy docenić. Uśmiech, wschód słońca, towarzystwo przyjaciół i rodziny. Niech rozpoznamy Twoje dary w każdej chwili naszego dnia. Dziękujemy również za trudności, bo wiemy, że kształtują nas i przybliżają do Ciebie.
Niech w naszych sercach nigdy nie brakuje.
Brakuje ducha wdzięczności, który chwali i wysławia Twoje imię. O Panie, wielbimy Twoją wielkość i majestat. Jesteś Stwórcą Wszechświata, a mimo to dbasz o nas. Wysławiamy Twoje wspaniałe dzieła, piękno stworzenia i głębię Twojej miłości. Niech nasze usta będą zawsze gotowe, by śpiewać Twoje pochwały, uznając Twoją dobroć w każdej chwili. Wśród burz niech podnosimy nasze głosy, ogłaszając, że jesteś wierny i godny wszelkiej czci.
Teraz, Panie, składamy nasze prośby do Ciebie.
Znasz pragnienia naszych serc i potrzeby, które nas dręczą. Prosimy, abyś wysłuchał każdego wołania, przynosząc rozwiązanie i odpowiedź na każdą sytuację. Pomóż nam ufać Twojemu zaopatrzeniu, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Niech oddamy Ci nasze zmartwienia, wiedząc, że w Tobie znajdujemy bezpieczeństwo i pokój. Ojcze, wstawiamy się za tymi, którzy przeżywają kryzys finansowy. Niech Twoja nadprzyrodzona opatrzność ich dosięgnie, otwierając drzwi do możliwości i przywrócenia. Niech obfitość nieba wyleje się na tych, którzy ufają Tobie. Dla tych, którzy stają w obliczu emocjonalnych wyzwań, niech Twoja obecność będzie uzdrawiającym balsamem, przywracając radość i wewnętrzny pokój. Dziękujemy, Panie, za obietnice, które nam dałeś, za każde słowo, które nas zachęca i daje nadzieję. Niech będziemy wdzięczni za Twoją wierność, nawet gdy nie potrafimy dostrzec drogi przed sobą. Niech nasza wdzięczność nie zależy od okoliczności, lecz będzie odzwierciedleniem naszego zaufania do Ciebie. Chwalimy Cię, Boże, za Twoją nieskończoną mądrość. Wiesz, co jest dla nas najlepsze, dlatego oddajemy nasze plany w Twoje ręce.
Niech będziemy pewni, że Twoje działanie jest zawsze doskonałe i w odpowiednim czasie. Pomóż nam dostrzegać Twoją rękę w każdej sytuacji, nawet gdy nie rozumiemy.
Składamy nasze prośby, Panie, za tych, którzy walczą z chorobami. Niech Twoje uzdrowienie
Przepływa nad nimi, przynosząc przywrócenie i odnowę. Prosimy, aby nadzieja odrodziła się w ich sercach, a oni poczuli Twoją obecność blisko siebie, przynosząc pocieszenie i siłę. Dla rodzin, które przeżywają trudności, niech jedność i miłość zostaną przywrócone w ich domach. Niech Twoje nieoczekiwane działanie przyniesie przemianę i pojednanie. O Boże, niech nasza adoracja będzie stała i prawdziwa.
Niech będziemy świadectwem Twojej wielkości w naszych dniach.
Niech nasze życie odzwierciedla światło Chrystusa, przyciągając innych do poznania Twojej dobroci. Niech we wszystkim, co czynimy, możemy chwalić Twoje imię, uznając, że to Ty nas podtrzymujesz i wzmacniasz. W naszych prośbach, Panie, składamy sytuacje, które są poza naszą kontrolą. Niech Twoja interwencja będzie widoczna w naszym życiu, przynosząc odpowiedzi, które nas zaskoczą. Pomóż nam pozostawać mocnymi w wierze, nawet gdy okoliczności wydają się niekorzystne. Niech doświadczamy Twojego działania w sposób nieoczekiwany, przynosząc radość i odnowioną nadzieję. Dziękujemy, Panie, za tę okazję do zjednoczenia w modlitwie. Niech każde słowo wypowiedziane tutaj będzie echem wiary i zaufania do Ciebie. Niech każdy, kto słyszy, poczuje Twoją obecność i odpowie na Twoje wezwanie. Niech pewność, że Ty jesteś z nami, inspiruje nas do życia z odwagą i determinacją w naszym życiu i w życiu naszych braci i sióstr.
O Boże, stawiamy się przed Tobą z otwartymi i pokornymi sercami, prosząc, abyś interweniował w naszym życiu.
Panie, jest tak wielu, którzy zmagają się z trudnościami, czy to emocjonalnymi, finansowymi, czy duchowymi. Wołamy za nimi, prosząc, aby Twoja potężna ręka ich dosięgła. Niech poczują Twoją pocieszającą obecność w swoich zmaganiach, a nadzieja niech odrodzi się w ich sercach. Niech łańcuchy, które ich więżą, zostaną dzisiaj zerwane, bo wiemy, że Ty jesteś tym, który działa w sposób nieoczekiwany. Dziękujemy, Panie, za Twoją łaskę, która nas podtrzymuje każdego dnia. Za małe i wielkie błogosławieństwa, które często umykają naszej uwadze, chwalimy Cię. Dziękujemy za powietrze, które oddychamy, za światło słońca, które nas ogrzewa i za miłość, która nas otacza. Niech zawsze pamiętamy, aby Ci dziękować, nawet w trudnych chwilach, ponieważ wiemy, że każda sytuacja jest okazją do wzrostu i nauki. Niech nasze serce przepełnia wdzięczność dziś i zawsze, uznając Twoją dobroć w każdym szczególe naszego życia.
O Ojcze, chwalimy Cię za Twoją majestat i moc. Jesteś wielki i godny wszelkiej chwały. Twoje dzieła są wspaniałe, a my chcemy wywyższać Twoje imię. Niech nasza adoracja wznosi się do Ciebie jak słodki zapach, a nasze głosy niech się połączą w pieśni chwały. Niech każdy z nas dostrzega piękno Twojego stworzenia i głębię Twojej miłości. Dziś chcemy celebrować Twoją wielkość, wiedząc, że Ty jesteś Bogiem, który przekształca i odnawia. Panie, w tej chwili przedstawiamy nasze prośby Tobie. Znasz każde pragnienie i każdą tęsknotę naszego serca. Prosimy, aby Twoja wola się spełniła w naszym życiu, bo wiemy, że masz to, co najlepsze dla każdego z nas.
W obliczu niepewności ufamy Tobie, abyś zaspokajał nasze potrzeby.
Pomóż nam pozostać mocnymi w wierze, nawet gdy odpowiedzi nie przychodzą tak, jak oczekujemy. Niech pamiętamy, że Twoja mądrość jest większa od naszej, a wszystko jest pod Twoją kontrolą. Umiłowany Boże, niech Twoja interwencja stanie się w naszym życiu dzisiaj w sposób nieoczekiwany. Niech będziemy czujni na okazje, które nam dajesz, i niech działamy z wiarą i odwagą. Pomóż nam być kanałami błogosławieństwa dla innych, aby poprzez nas wielu mogło poznać Twoją miłość. Niech Twoje światło świeci w nas, niosąc nadzieję i radość wszystkim wokół nas. Dziękujemy, Panie, za każde świadectwo Twojej dobroci. Niech dzielimy się naszymi doświadczeniami, zachęcając tych, którzy jeszcze Cię nie znają. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, a przez nas niech inni znajdą pokój i radość, które pochodzą od Ciebie.
Dziś chcemy być,
Narzędziami przemiany, niosąc Twoją wiadomość nadziei do tych, którzy są zagubieni. O Panie, wśród burz życia niech zawsze pamiętamy, że Ty jesteś naszym schronieniem i siłą. Niech każda trudna sytuacja stanie się okazją do świadectwa Twojej wierności. Prosimy, abyś pomógł nam pozostać mocnymi, nawet gdy trudności wydają się nie do pokonania. Niech nasza ufność w Ciebie nigdy nie waha się. Na koniec przedstawiamy Ci nasze najgłębsze potrzeby.
bo wiemy, że Ty jesteś Bogiem, który działa w sposób zaskakujący.
Niech będziemy mieli odwagę otworzyć nasze serca i powierzyć Ci nasze zmagania. Ufamy, że Twoja odpowiedź przyjdzie we właściwym czasie i w najlepszy sposób. Niech nasza wiara się umacnia, gdy czekamy na Ciebie i niech będziemy wdzięczni za każdy krok tej podróży. Dziś jesteśmy gotowi, aby zobaczyć Twoje nieoczekiwane działanie w naszym życiu i aby chwalić Twoje imię za wszystko, co zamierzasz zrobić. Dziś, kończąc ten moment modlitwy i refleksji, chcę, abyś zachował w swoim sercu pewność, że Bóg będzie działał w sposób nieoczekiwany w Twoim życiu. Uwierzyć, mój ukochany bracie, moja ukochana siostro, że boska ochrona otacza nas w każdej chwili.
On działa na Twoją korzyść, nawet gdy nie możemy tego zobaczyć. Kiedy sytuacja wydaje się trudna, pamiętaj, że Bóg jest Bogiem cudów i może przemienić każdą okoliczność. Chcę podziękować każdemu z Was za bycie tutaj razem w tym tak szczególnym momencie dla Ciebie.
Ufaj, bądź gotowy na przyjęcie błogosławieństw, które On przygotował.
To dzięki naszej wierze i naszemu zjednoczeniu udaje nam się wzmocnić naszą podróż. Podziel się w komentarzach, jak Bóg działa w Twoim życiu, jakie świadectwa masz do podzielenia się z nami. To tworzy piękną sieć wsparcia i miłości między nami wszystkimi. Jeśli poczułeś w sercu, że ta modlitwa dotknęła Twojej duszy, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał, aktywując dzwoneczek, aby nie przegapić potężnych modlitw, które przynosimy co tydzień. A jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje tej wiadomości nadziei, nie wahaj się podzielić tym wideo. Pamiętaj, razem jesteśmy silniejsi, a wiara jest zaraźliwa. Niech błogosławieństwa Boże będą nad Tobą i Twoją rodziną. Amen.